Bądź mną, Anon level dwudziesty czwarty. Stuleja mocno. Jeszcze nigdy nie ruchałeś. Przynajmniej dziewczyny, a wał z kołdry podobno się nie liczy. Tak naprawdę to nigdy nawet nie całowałeś. Ostatni raz trzymałeś dziewczynę za rękę w zerówce, podczas wycieczki, gdy pani kazała ci iść z nią w parze. Wszystkie dziewczyny, które kiedykolwiek poznałeś, sfriendzonowały cię po pięciu minutach znajomości. I nawet nie myśl mi nie przyszło, żeby móc im przekazać swoje spierdolone geny podczas rytualnego zwanego ruchaniem.
Hihi, Anon, ty to zawsze mnie rozumiesz. Jesteś moim najlepszym
przyjacielem!
Jesteś dla mnie jak brat.
Słyszysz to od każdej dziewczyny, na której kiedykolwiek ci zależało. Koledzy ciągle ci docinają.
Hihi, Anon, niedługo nakręcą kolejną część filmu o czterdziestoletnim prawiczku z tobą w roli głównej.
Mnie już dosyć tych podśmiechujek i walenia konia do chińskich bajek w piwnicy, zwieńczonego dwugodzinnym szlochem w poduszkę. Pewnego razu koledzy, niby dla żartu, a trochę na serio mówią: weź se pojedź na Roxę, ta zapłaci sto pięćdziesiąt P L N-ów i fruwasz, a jakie dziewczynki ładne. I pamiętaj, że organ nieużywany zanika. Boże, jak śmieszne kropka J P G. X D. A tak naprawdę to smutno. Pójdź do domu i rozpłacz się w poduszkę. Włącz kompa. Kolejny seans z chińskimi pornobańkami incoming. Wpisz w wyszukiwarkę Hentai Hairy Pussy Sister. Nagle do głowy wchodzi pomysł. A chuj, pojadę na tę Roxę, mam już tego dosyć. Jebać to pierwszy raz z dziwką, ale przynajmniej zaliczę. Wchodzisz na roxa kropka p l. Twoim oczom ukazują się setki ogłoszeń. Prawdziwa świątynia rozpusty. O kurwa, niektóre są nawet po stówce. Niewidzialna ręka wolnego rynku, bitch. Oczywiście szukasz najtańszych, żeby za dużo nie przejebać. Chłe, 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 jaka żartobliwa gra słów. Doświadczona pięćdziesiątka? To nie. Twoja pani B D S M? Też nie. Niebrzydki Jacek? Odpada. Asia prywatnie? Na zdjęciach ładna czarnulka około trzydziestki. Idealnie! Jedziemy, kurwa. Bądź mega napalony. Pała ci staje na samą myśl. Wtem niespodziewanie twoja stuleja daje o sobie znać i zaciska się mocniej wokół twojego umysłu. O kurwa, ale przecież tam trzeba zadzwonić i się umówić. Serce bije jak oszalałe. Jak mam to zrobić? Jak mam się zachować? Co mam mówić? Anon, kurwa, weź się w garść. Jesteś samcem alfa, bądź silny, dasz radę. No dobra, dzwonimy. Pip. Serce skacze ci do gardła. Pip. Zamykasz ze strachu oczy. Pip. Halo, słucham? Eee, ten. Pani zamawiała pizzę? Eee, znaczy ten, przepraszam. Chyba pomyłka. Kurwa, Anon. Co ty żeś odjebał? Weź się kurwa w garść, bo nigdy nie zaruchasz. Oddychaj. Głęboko. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Okej, już mi lepiej. Próbujesz jeszcze raz. Znajdź inne ogłoszenie, bo tamto już jest spalone. Shemale trzydzieści sześć. Mmm, kusi, ale może innym razem. Słodka niunia dwadzieścia siedem? Tak!
O, jeszcze lepsze od poprzedniej. Tym razem tego nie spierdolisz. Dzwonimy. Pip. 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 Halo? Halo? Bo ja ten. Chciałem zapytać się, czy ogólnie ogłoszenie aktualne. Ta, godzinka sto złotych, pół godzinki osiemdziesiąt. Uff, udało się. Dostałeś adres i umówiłeś się za dwie godziny pod jej blokiem. Ogól jajca, załóż najlepszą koszulę, kupioną przez matkę na promocji w Pepco. Popsikaj się podróbkami Hijugo Bossa za dwadzieścia pięć złotych z bazarku. No to jedziemy zdobywać świat! Pożycz Passata od ojca.
A gdzie ty się wybierasz, Anu, taki wystrojony i pachnący? Pewnie do jakiejś koleżanki. <laughs>
A nie, do kolegi, do Marcina, muszę mu grę oddać. <laughs> Kupił to, ale go w chuja zrobiłem. Król życia mode on. Wygryw face kropka J P G. Parkujesz pod wskazanym blokiem. Dzwonisz. No, to ja, Anon. Dobra, klatka numer dwa zero jeden dziewięć osiem dwa, mieszkanie jeden dziewięć dwa osiem dziewięć dwa jeden. Dobra, wsiadasz do winy i jedziesz na dwa dziewięć pięć trzy jeden dziewięć trzy piętro. Nagle stulejka zaciska ci się znienacka z niespotykaną dotąd siłą. O kurwa, o kurwa, zaraz się z nią to zacznie. Co robić? Masz ochotę uciec, ale wiesz, że już za późno. Widziała twój samochód. Naślę na ciebie Alfonsa, który każe ci zrobić gałę swojemu koledze murzynowi. Nie, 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 tylko nie to. To ja tam już tam pójdę. Przez moment prowadzisz ciężką batalię z własnym spierdoleniem. No dobra, zrobię to! Muszę dać radę! Ręce trzęsą ci się jak Ruskowi na delirce. Pukasz do drzwi. Otwiera ci ubrana w seksowny, prześwitujący strój, piękna, młoda i uśmiechnięta blondynka siedem na dziesięć.
Zapraszam.
Teraz, stulejka, osiągasz apogeum zaciśnięcia, przyjmując wartości niemierzalne przez współczesną fizykę. Stoisz jak wryty.
No chodź, nie ugryzę cię.
Wchodzisz, zamykają się za tobą drzwi. Ze strachu nie jesteś w stanie wykrztusić z siebie słowa. W końcu dukasz. Eee, cześć, jestem Anon, a pani?
Hihi, nie jestem żadna pani. A jak chcesz, żebym się nazywała?
Eee, Monika. Tak miała na imię twoja pierwsza, rzecz jasna, niespełniona miłość, która chyba zatem nie wiedziała o twoim istnieniu.
No dobra, to będę dla ciebie Monika.
Monika daje ci czysty recik i wskazuje ci łazienkę. Mam się wykąpać? Przecież robiłem to przed wyjściem. No ale idź. Idziesz. Trochę ochlapujesz się wodą, czyścisz jeszcze raz dokładnie swojego generała, po czym ubierasz się i wychodzisz. Wchodzisz do pokoju. Monika czeka na ciebie już całkiem naga. O ja pierdolę! Pierwszy raz widzisz cycki. Nie będą w formacie J P G ani M P cztery. Jesteś cały czerwony jak cegła w piosence. Wyjmuj z kieszeni przygotowaną wcześniej stówkę i wystawiasz ją w ręce Moniki.
Proszę, oto należność.
Połóż na stoliku.
Posłusznie kładziesz.
Anon, jesteś strasznie zestresowany. To twój pierwszy raz?
Ty, tak, dukasz, spuszczając wzrok. Spokojnie, nie stresuj się. Jak chcesz, to możemy najpierw pogadać, żebyś się trochę rozluźnił. Boże, jaka ona jest wyrozumiała.
No, chyba wolałbym zacząć tak na spokojnie. Chcesz coś do picia?
Nie wiem.
Poczekaj, zaraz zrobię herbatę.
Monika zakłada na siebie stanik i majtki i wychodzi, a po chwili wraca z dwoma kubkami herbaty.
Ile słodzisz?
T- tak. O kurwa, co ja właśnie pierdolnąłem? Jestem zjebany. Monika śmieje się wesoło. Zaczynacie rozmawiać. Okazuje się, że ona naprawdę jest wspaniałą dziewczyną. Czujesz się przy niej coraz swobodniej. Zaczynasz się coraz bardziej przed nią otwierać. Opowiadasz jej całą historię swojego życia. Jak to zawsze byłeś przegrywem i nie miałeś śmiałości do kobiet. O posiadaniu dziewczyny nawet nie wspominając. Ona słucha uważnie, kiwa głową, pociesza cię i udziela rad, jednocześnie nie krytykuje cię i nie ocenia. Zaczyna nawet trochę opowiadać o sobie i o swoim życiu. Jeszcze nigdy tak fajnie się nie gadało z żadną dziewczyną. Ona jest super! Twoja pewność siebie i samoocena idą w górę. Wciąż jednak pamiętasz, po co już przyszedłeś. No dobra, pora wziąć się do dzieła i w końcu zaliczyć. To jest ten moment, w którym przestanę być prawiczkiem. Wtem Monika oznajmia, że właśnie minęła godzina, a ona ma zaraz następnego klienta.
I wiesz, Anon, w sumie to fajnie się gadało. Byłeś pierwszą osobą od dawna, z którą mogłam porozmawiać tak swobodnie.
Jak z przyjacielem!
Naprawdę poprawiłeś mi humor i czuję się dzięki tobie lepiej. Chyba nie mogłabym wziąć od ciebie pieniędzy. No nic, ale musisz już lecieć.
Co kurwa kropka J P G System not found fatal error czterysta cztery. Omal nie wypierdala ci blue screena. Ledwo powstrzymując łzy wychodzisz, nawet nie myśląc o stówce leżącej na stoliku, wciąż będąc w ciężkim szoku. Na klatce mijasz jakiegoś ziomka, który coś mruczy pod nosem, że chyba znowu się spuści do ryja za dopłatą tej sexy blondi. Uświadom sobie, że nawet jej nie dotknąłeś. Wróć do domu, zwal w piwnicy konia do chińskich bajek. Rozpłacz się w poduszkę. Ten moment, w którym zostałeś sfriendzonowany nawet przez prostytutkę.